Cześć, witamy Was serdecznie w kolejnej z rozmów na temat kierunków na Uniwersytecie Medycznym w Białymstoku. Dziś prezentujemy kierunek biostatystyka. Jest ze mną,
Marta.
a za mikrofonem standardowo Sebastian. Marta, jak wygląda nauka na pierwszym roku i jak się przygotowywać?
No cóż, mi się wydaje, że nie trzeba zbyt wielu przygotowań do tego. Pierwszy rok jest głównie e, związany z matematyką. Bardzo dużo analizy matematycznej. No ale proszę się nie martwić. Zajęcia są tak poprowadzone, że na spokojnie osoby, które nie miały w liceum rozszerzonej matematyki, dadzą sobie na spokojnie radę.
A czy ciężko się przestawić po liceum?
Nie. Nie miałam takich problemów. Mi się wydaje, że to też jest związane z tym, że na moim kierunku nie ma zbyt wielu kolokwiów ani wejściówek, co może jest takim ogólnym szokiem, jak się idzie na uniwersytet medyczny.
Znaczy też z innej strony ludzie niekoniecznie są przyzwyczajeni do kolokwiów i wejściówek.
No to też.
Jaki przedmiot według ciebie jest najcięższym na pierwszym roku?
Mi się wydaje, że chyba podstawy programowania. To może wynikać z tego, że ja oraz moi koledzy i koleżanki e, nie mieliśmy nigdy programowania, więc to była jakaś nowość. No ale też mi się wydaje, że jest to do przetrwania. Raczej to jest po prostu nauka czegoś zupełnie, zupełnie nowego.
A jaki przedmiot najmilej wspominasz?
Najmilej e, wspominam analizę matematyczną, ponieważ była dobrze prowadzona i też podejście wykładowcy było bardzo dobre.
Jak z czasem wolnym na pierwszym roku?
Mi się wydaje, że jest dość sporo czasu wolnego, więc przez to, że właśnie nie mamy zbytnio wielu wejściówek i zazwyczaj no, są pojedyncze kolokwia, projekty, ale mi się wydaje, że nie zbierają one tyle czasu e, jak na innych kierunkach.
Czy macie u siebie przedmioty praktyczne, czy same czysto teoretyczne?
To zależy od roku. Na pierwszym roku zazwyczaj jest bardzo dużo takiej teorii, tak? Takich podstaw właśnie z matematyką związanych, z programowaniem, z logiką, z rachunkiem prawdopodobieństwa. Dopiero gdzieś od drugiego roku zaczynamy wchodzić w tą prawdziwą statystykę i poznawać, z czym to się tak naprawdę je, co to jest.
Czy są jakieś rzeczy, w które powinien się zaopatrzyć przyszły pierwszoroczniak?
Dobry kalkulator.
Żadnego fartucha?
Nie, u nas nigdy nie było problemu z fartuchami.
Bo mieliśmy oczywiście zajęcia w różnych zakładach medycznych, żeby poznać, z jakimi bazami danych lekarze mają do czynienia. Ale tak nigdy nie mieliśmy potrzeby kupowania fartuchów, nigdy nie było nas to wymagane.
Jak wyglądają praktyki na biostatystyce? Czy są jakieś po pierwszym roku?
E, po pierwszym roku nie. Zazwyczaj one są gdzieś pod koniec, znaczy między drugim rokiem a trzecim na wakacjach są pierwsze praktyki w firmie, które no trwają dwa tygodnie, więc to tak nie, nie jest to jakoś dużo. A potem przez cały rok, na trzecim roku mamy praktyki w klinikach u nas na, na uniwersytecie. I to zazwyczaj polega na tym, że przychodzimy do kliniki i zajmujemy się bazami danych, które dostajemy od naszych opiekunów.
Jako już doświadczona studentka powiedz, jak oceniasz możliwości rozwoju, jakie daje wybrany przez ciebie kierunek?
Uważam, że daje nam to jakieś podstawy. Dają nam kierunek, dzięki któremu możemy dalej się rozwijać, bo biostatystyka daje nam podstawy, ale no jakby to jest bardzo szerokie spektrum i w to, w co dokładnie wejdziemy, no to to już od nas zależy i od, od naszego tak naprawdę widzimisię.
Gdybyś miała jakąś radę dla pierwszaków, to co by to było?
E, Na pewno otwartość umysłu, no bo dlatego, że biostatystyka nie jest takim kierunkiem jak typowy lekarski kierunek, że studiujesz trzy lata, czy tam więcej, no pięć lat, sześć lat i od razu po tym masz pracę. Tutaj to też dużo zależy od tego, ile sami w siebie będziemy wkładać energii oraz ile będziemy dawać czasu na rozwój, tak? No bo mówię, no biostatystyka jest bardzo szerokim tematem i można pójść bardziej w stronę programistyczną albo bardziej w stronę taką stricte statystyczną. Statystyki są różne. Tak naprawdę to, że mamy więcej czasu, to bardziej to powinniśmy się skupiać właśnie na rozwoju samych siebie. To jest taka właśnie myśl, żeby mieć z tyłu głowy, że jednak też trzeba samemu się rozwijać.
Czy bardzo się pomylę, mówiąc, że to taki politechniczny kierunek na Uniwersytecie Medycznym?
Mi się wydaje, że właśnie tak, że tutaj jest bardziej podejście takie związane z Politechniką niż z Uniwersytetem Medycznym.
Czy chciałabyś się jeszcze czymś podzielić z naszymi słuchaczami?
No cóż, no mi się wydaje, że chyba no najważniejsze to właśnie mieć otwarty umysł i samemu rozwijać się, interesować się tym, bo jak to mówią, no studia nie wszystkiego nauczą, one dają nam tylko taką perspektywę, w jaką stronę możemy pójść. Czyli tak jak zazwyczaj na, na Politechnice.
Mhm.
Więc mi się wydaje, że wybierając ten kierunek właśnie o tym trzeba myśleć.
Ile osób miałaś na swoim pierwszym roku?
Bodajże dwanaście, ale to wynikało z tego, że ja byłam pierwszym rocznikiem, który w ogóle zaczął ten kierunek. Trzeba też przypomnieć, że biostatystyka jest pierwszym kierunkiem w Polsce, więc to też daje jakby dużo możliwości, ale też daje też dużo niezrozumienia, bo ludzie właśnie czasami nie rozumieją, czym jest ta biostatystyka. A i też jak, pier- jak pierwszy rok, to też na przykład były pewne niedociągnięcia, tak, związane z organizacją.
A jak z nawiązywaniem kontaktów, znajomości?
Uważam, że nie było to jakieś problematyczne. Raczej staramy się pomagać między sobą. Nie było takiego wyścigu szczurów.
To ja kończąc wykorzystam swoją możliwość z racji tego, że siedzę za mikrofonem i też dam radę, którą udzielam wszystkim pierwszakom. Wysypiajcie się i nie zarywajcie nocek. Wydaje mi się, że to byłoby na tyle. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach pod tym nagraniem lub próbujcie skontaktować się przez nasze social media. Rozmawiali z wami i Sebastian.
Marta.
Do zobaczenia na pierwszym roku.
Pa.
Pa!